My first draft is better than your last draft. Rapping like a vampire wrapped in a black sash, all blood.
Dobra, słuchajcie, taki prosty bardzo temat. E, tamtą stronę już zrobiłem, nagrywałem, ale nie wszystko poszło tak, jak chciałem z nagraniem, więc tutaj będziemy powtarzać. Mi nie chodzi o to, żeby tutaj pokazywać, jak zmieniać hamulce. To znaczy, o to mi chodzi, natomiast chodzi mi o to, żeby wszystko nagrywać, jak się męczę z kluczami, kręcę. No chyba każdy kręcić umie. Wiemy, że się odkręca w lewo, przykręca w prawo. Ewentualnie jakieś trudniejsze czy ciekawsze momenty będę e, pokazywał, tak? A więc tak. Tu są dwie śrubki do zdjęcia tego jarzma, gdzie są klocuszki. Yy, I co? Kontra piętnastka, śrubka trzynastka. Ja mam pełen komplet, czyli mam też i te blaszki, co są w środku z klockami i nowe śruby tutaj szczytowe, więc yy, nie zastanawiam się zbytnio. Ważne, żeby to odkręcić. To też fajnie, no można kupić tańsze klocki, no to one wtedy tego nie mają. No kupiłem droższe, bo chciałem to wszystko wymienić i mieć od początku w porządku. To jest hamulec ręczny i z nim jest taka sytuacja, że tłoczek jest z nim powiązany, także nie możemy tłoczka wcisnąć, musimy tłoczek wkręcać. Są dwa sposoby, jest do tego specjalna praska, ewentualnie klucz od jakiejś szlifierki, no tuż, tudzież jakieś szersze cążki, różnie co tam kombinują. Ja tam preferuję praskę, kosztuje z cztery dychy i jak się normalnie do tego podejdzie, no to wszystko działa, funkcjonuje, nie ma z tym najmniejszego problemu, więc po co się wysilać jakimiś tam kluczami, sobie niszczyć. Potem naprawa tego wszystkiego to więcej czasu i pieniędzy niż ta praska, tak? No w końcu po coś to zostało zrobione. Dobra, jedziemy z tematem. Dobra, a więc tak. To i to. Wam tutaj pokazuję. Zobaczcie. To są te blaszki. On idzie góra, dół. To są takie ślizgi, można powiedzieć. Po tym chodzi klocek. No generalnie na sucho, z tego co wiem, powinno być montowane. E, co my tu mamy? No klocki, wiadomo, z folią dwustronną mocującą do tych takich, to są takie jakby blaszki, które zmniejszają e, wibracje tych klocków, tak? No i to są te nowe śrubki, które pójdą tu i tu. I takich śrubek w zestawie są dwie. Klocki Boscha miały być tańsze, ale nie miały właśnie w zestawie tych blaszek i tych śrubek, więc ze względu na to, że chcę to wszystko powymieniać, no to kupiłem te droższe. Różnica trzydzieści złotych.
Proszę bardzo, tarcza nowa. Także jedziemy z tematem. Tutaj temat chyba jest dość nowy, przynajmniej jeśli chodzi o tą stronę, jeśli chodzi o jarzmo. No, a śruby przynajmniej nie są jakoś powyrabiane masakrycznie. Nie używam rękawiczek, bo nie lubię rękawiczek po prostu w robocie. Wkurza mnie to. Dobra. O, dobra, mamy to. Tutaj prowadniczki, to na którym to jeździ wszystko. No tutaj na górze widać, nie? O, elegancko chodzi. Łożysko huczy? Może nie. Bo powinienem jeszcze odkręcić tarczy, zanim się zajmę tymi tymi. No ale już trudno, będę sobie mógł jakoś poradzić tymże faktem. Dobra, słuchajcie, tutaj o dziwo poszło szybko z tą śrubą. Nie to co z tamtej strony, tam jest tragedia. Tutaj śrubka kontrująca elegancko wyszła. Co ciekawe, ona jest na gwiazdką ją wykręciłem, a nie jakimś torksem. No. Nie wiem, o co tu chodziło, nie? Zobaczcie, o. Ale według mnie tak tarcza wyglądać nie powinna. Słabo to wygląda. Dobra, teraz tak. A to odgruzować. Tu oczywiście blaszek prowadzących nie ma, bo, bo i po co? Prawdopodobnie brak tych blaszek. Z tamtej strony zresztą też tych blaszek nie było. Z tamtej strony też tych blaszek nie było i prawdopodobnie jest to przyczyna yy, tego, że to się tak ścierało nierówno i zresztą nie działało tak jak powinno. Na gumeczki uważajcie, żeby draki potem nie było. Dobra, także tak, to musi być czyste, musi być po prostu wolne od jakichś tam występów, innych takich rzeczy, żeby potem jak się blachę nową zakłada, żeby to ładnie stykało, było proste. To zapewni prawidłowe działanie takiego klocka jednej i drugiej strony. Jak będzie powyginane, powyten, to będzie można zapomnieć o tym, żeby to prawidłowo chodziło.
Korzystając z faktu, że wszystko macie podsłaniane, warto sobie to wszystko jakoś tu poczyścić, tak? Potem to będzie miało wpływ na zużycie. Tak, reasumując, to ściągamy to, wyciągamy klocki z klocków, trzeba sobie, jak nie macie, a pewnie nie macie nowych, zdjąć takie blaszki, chociaż w słabym stanie, no ale coś trzeba z tym zrobić. Ciekawe, czy to w ogóle gdzieś jest do kupienia.